Zwykle powtarzam, że Reddit uczy nas nowych rzeczy i rozszerza naszą wyobraźnię. A tymczasem ten obrazek jest trudno jakoś usprawiedliwić, dlaczego się tu pojawił. Wychodzi na to, że kreatywność ma więcej niż jedną stronę. A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Reddit. W serii, gdzie patrzymy, co ludzie robią na swoich światach w Minecraft i nie tylko. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i lecimy z filmem. Dobra, tutaj jestem delikatnie zmieszany, bo nie do końca wiem, jak to jest możliwe. Aha, dobra, ja już wiem, o co chodzi. To jest tarcza iPada, która została idealnie wpasowana, albo bardziej tu zostało idealnie wpasowane w jej rozkład ikonek, bo na iPadzie się chyba nie da zmieniać rozkładu ikonek według własnej woli, a przynajmniej zawsze się trzymają jakieś siatki. Ja się na tym nie znam, bo mam tylko iPhone'a i Maca, ale iPada nie mam, więc nie wiem, jak tam jest, ale no mogę spekulować na podstawie swoich doświadczeń. Po miesiącu roboty w końcu zamieniłem End w to. Ojoj, co się dzieje z jego nagraniem? To, słuchajcie, moi drodzy, jest tak zwany słaby bitrate, który macie ustawiony pewnie w OBS-ie, jeżeli nagrywacie takie filmy, tak brzydko nagrywają. No i trzeba go zwiększyć, żeby było lepiej, ale okej, dobra. On tutaj w ogóle gra chyba na RTX-ie? Nie, on gra normalnie na shaderach. Są normalne shadery, tak, są normalne shadery, okej. No i tak, to jest jego end. End, który wygląda jak normalny świat, tylko że różowy. Zgaduję, że tutaj było dużo modów wykorzystanych, przynajmniej jakiś jeden, bo no nie wiem, od kiedy mamy różową trawę w Minecrafcie i takie roślinki. No to jest ewidentnie na modach zrobione, ale jak na całą transformację endu, to jego domek wypada przy tym wszystkim biednie. O ile to jest domek, nie, to jest <gasps> chyba spawner endermanów? Nie, to nie jest spawner endermanów. To jest po prostu, okej. Teraz tak, on miał kompasy, w których był podpis, że coś tam wyjście do portalu. Nie wiem, czy te kompasy na pewno wskazują wyjście, ale jeżeli tak, to jest to ciekawy fun fact, że kompasy w endzie pokazują wyjście ze świata. To bardzo dziwny korytarz, bo nie wiem, po co ktoś miałby tak wysoki korytarz budować, ale okej, słuchajcie, jestem w ogóle ciekaw, co on ma za shadery, bo tutaj widać ewidentnie się coś odbija i to wygląda delikatnie, jakby tutaj był RTX użyty, no ale to jest Java. Od kiedy na Javie jest RTX? Nie wiem. Dobra, w ogóle on ma jeszcze jakieś dziwne teksturpaki, że ten jego enchant tak dziwnie wygląda. Zobaczmy, co jest dalej na jego świecie. Ojoj, ej, no ja mówię, tutaj musi być jakiś RTX, bo to się odbija po prostu, wszystko działa i ładnie wygląda. Tutaj jest spawner endermanów, ojoj, tak duży spawner, że aż mu zacina. No więc podsumowując ten jego świat w endzie, można powiedzieć, że w sumie jest średni. A to co? Czy wiedzieliście o tym, że możecie odbijać plucie lamy? Ej, co? Można odbijać jej plucie? Nie wiedziałem o tym. Okej, czyli jest jakiś mechanizm obrony przed pluciem lamy. O kurde. Dobra, tego nie wiedziałem o Minecrafcie, wy pewnie też nie, więc zostawcie łapkę w górę już za pierwszą ciekawostkę. Nienawidzę Minecrafta. Dlaczego nienawidzisz Minecrafta? Zauważmy, że ten gościu mieszka bardzo nisko, ma nether, znaczy netherrack, co ja Ma bedrocka pod sobą i generalnie jest bardzo mrocznie w tym jego pokoju. Teraz co on chce zrobić? On chce zrobić pewnie... Nie wiem, ile tam to wziął. Kill off? Chce zrobić? Tak, chce zrobić kill off. Okej, siekierę. Jednak siekiera, okej, miecz. I teraz się okazuje, że... Oj, co jest? Zestakował dwie siekiery w jedną, która w sumie to jest naprawiona normalnie, tak jak gdyby nigdy nic. O kurde, okej, to jakiś atak się nadarzył. Czy on stąd nie będzie mógł teraz wyjść? Czy to jest naprawdę los, jaki go czeka? Utknięcie w tym bedrocku na zawsze? Chyba tak. Ciekawe koncepty murów, czy tam ścian. Nie wiem, to mogłaby być ściana, a reszta to nie wiem, w sumie to jest na przykład nudne. Ale fajny jest ten tutaj, ten, o. Typ, co se zrobił w ogóle? Pulpit. Myślę, że to jest zrobione na podstawie jakiegoś posta, który się pojawił chyba z tydzień, 2 tygodnie temu, gdzie postać wychodzi nagle z pulpitu. No i wiadomo, to jest po prostu green screen, nie? Overworld Portal Break. Okej, czyli to jest chyba sposób na szybkie budowanie portalu. I zobaczmy, jak to wygląda. Okej, no całkiem, całkiem standardowo jakby. Na mnie to nie robi zbytnio wrażenia. Widziałem już podobne rzeczy. I co on teraz zbiera? Okej. I teraz nie wiem, co się teraz dzieje. Po co on tam zrobił tą wodę? Czy ktoś mi to wytłumaczy? Nie wiem, OCB. Aha, to jest chyba po prostu portal, który nas doprowadzi poza świat w Netherze. Są tutaj naprawdę dziwne tipy. Nie wiem, o co chodziło na przykład z tym szkłem, który przed chwilą postawił. Teraz rozwala ten portal i co się stanie? Czy on to rozwali na czas? Czy to będzie idealny to jest idealny timing, okej. Aha, rozumiem, czyli chodziło o to, że zniszczył portal za sobą. Okej, i teraz zobaczmy, jak to wygląda. No to wygląda w sumie bardzo podejrzanie i w sumie no to mocno opóźni potencjalnych łowców, którzy na nas polują. O nie, ktoś zrobił pufferfisha, ale w połączeniu z czymś. Tiger fish? O, nie wiem, o co chodzi, ale śmiesznie. Ocencie mój domek. O raju, to jest naprawdę okropne dla oczu. Jak tak można? Typ mówi, że zdobył wszystkie 6 zbroi. No i dobra, jakby nie mam nic do tego, tylko że jak on zdobył tą kolczugę? No bo zaraz, z tego co pamiętam, to kolczuga ma taki crafting i chyba nic się nie zmieniło, chociaż no nie wiem, jakie jest w wersji Bedrock Edition, ale czy jest coś na potwierdzenie moich słów? No nie ma nic na potwierdzenie, nie no, w sumie wszystko potwierdza moje słowa, chociażby fakt, że nie ma tutaj żadnych innych craftingów. No i dobra, pytanie, jak on zdobył tą zbroję? Napiszcie w komentarzach. Ej, to jest dobra dekoracja? To znaczy zrobienie takiego miecza, ostrza? Nie wiem, co to jest. Mój syn, 7-letni, jest bardzo dumny z swojego domu. Ja jestem również. Jeżeli twój syn ma 7 lat i buduje w ten sposób, to w takim wypadku ja mam chyba 4. Bad Apple, grane na linach. Okej, Bad Apple to jest taka animacja tej jakiejś dziewczyny na czarno-białym tle. Okej, to są faktycznie liny, które się układają w kształt tej dziewczyny, która rzuca to jabłko, tytułowe jabłko, jakby nie było. No i dobra. No jest to na pewno mocne. Tylko jak to jest zrobione, to nie wiem, ale wow.
Dobra, nie będziemy tu rozkminiać więcej, fajnie było, się skończyło. Aha, stworzyłem backroomsy w Minecrafcie. No tak, no tak. Ostatnio chyba wam mówiłem o backroomsach, nie? W odcinku. Więc no jest to na pewno niepokojące miejsce. I co jest znowu? Bufferfish. Dlaczego ktoś to znowu zrobił? To jest chyba ten sam gościu, bo widzę po skinie. Ostatnio oglądaliśmy też filmik, w którym pokazywali Pokemony. Nie jest to ten sam film, bo ten jest jakiś zupdate'owany, ale jak ja powiedziałem, że Pokemonów jest 100 ileś, to wy mnie poprawiliście, że jest chyba nawet 300 czy tam więcej. No słuchajcie, ja nie wiem, ja wiem, że chyba 100 ileś to było lata temu. Dlaczego nie mogę użyć Ender Eye? Dobre pytanie w sumie, no nie wiem, coś się stało. O nie, dmuchane axoloty! To już teraz, to już się dzieje. Oj, oj. Boję się, kiedy pojawią się żywe axoloty balony w rzeczywistości. Znaczy, no nie żywe, bo żywe no to <laughs> byłoby trudno, ale axoloty balony po prostu. To będzie straszne. Typ, co przerobił Iron Golema. No i nawet ciekawie wygląda, kurczę, no podoba mi się. To jest coś, co narysowałem w 30 sekund. Okej, czy to naprawdę można narysować w 30 sekund? Nie wiem, chyba wątpię, że taki rysunek dało się w 30 sekund narysować. No to jest lekko creepy. Dwóch kumpli spotkało zombiaka, który nie atakował nikogo, więc stwierdzili, że go adoptują i nazwali go Bob the Zombie. I uznali go za swojego syna. Ciekawe, co będzie, jak Bob dorośnie. Właśnie, czy małe zwierzęta, w sensie nie no, małe zwierzęta w Minecrafcie rosną, ale czy małe zombiaki też rosną? Kilka screenów z mojej dżunglowej budowli. O kurde, no dobra, tutaj ktoś na grubo poleciał, jest to naprawdę całe miasto, tak naprawdę. Pokeball w Minecrafcie. Po co i dlaczego? Duża krowa czy mały dom? Myślę, że tamto okno pokazywało wszystko. Zrobiłem rybę na banerze. No, taka to latająca ryba chyba trochę. Pół ryba, pół ptak. To moje najlepsze podejście do zbudowania World Trade Center. Nie będę rozwijał tematu. Moja 3-miesięczna mapa. Czy wam się podoba? Okej, domek jest, no, taki se, ale jest całkiem przyjemny. Czy to jest w ogóle jego jedyny dom? Nie, on tutaj ma kilka domów, okej. Nie wiem. Typ mówi, że akceptuje krytykę. No to jeżeli akceptujesz krytykę, to zacznijmy od tego, że coś ci się bardzo zacina ten Xbox i mógłbyś go wyrzucić i się przejść na PlayStation. Nie no, żartuję. Xbox nie jest zły, ale coś tutaj poszło ewidentnie nie tak. Czy on tutaj ma RTX-a, czy mi się wydaje? Dobra, ja już skończę o tym RTX-ie, bo naprawdę. Mini portal. Okej, cute. Minecraft jest zepsuty. Czemu jest zepsuty? Przecież on ma Creative'a. Zaraz, czemu one go atakują? Teraz rozumiem. Spędziłem 2 lata odtwarzając małą część mojego wschodniego europejskiego miasta. Co myślicie? Okej, no słuchajcie, wygląda w sumie jak szary blok. Nie wiem, czy to jest Polska, czy Białoruś, czy Ukraina. W sumie to trudno jest nas rozróżnić. No może tylko tyle, że nie wiem. No, ach te bloki. Uchwyciłem moją pszczołę, która się patrzy przez okno. Co za mood. O nie. Dlaczego dostaję ten komunikat? Jak to wyłączyć? Ja na twoim miejscu bym jakby zupdate'ował OpenGL, albo najlepiej usunął te szpecące mody. Co to w ogóle ma być? Przecież to wygląda, jakbyś grał w jakąś podróbę Minecrafta. Zaraz, o co tutaj chodzi? To jest chyba mechanizm sklepu, który zapisuje profit, tylko jak to leci tu... Nie, Nie wiem. Czego powinienem użyć na sufit? No w tym wypadku wydaje mi się, że Prismarine trochę jakby tutaj nie pasuje, chociaż no nie, że nie pasuje, ale takie jest moje zdanie. Ja bym użył tego czarnego. O kurde, typ, co sobie zbudował bazę. To jest coś na zasadzie zbuduj mi bazę, której jeszcze nikt nie widział. Wow, wow, wow. Czy to jest Minecraft 1.17? Przynajmniej 1.18, bo jest taki efekt zamarzania, ale spoko, fajnie, no ja się ogólnie jaram nowymi update'ami Minecrafta i też mi się podoba motyw zamarzania w Minecrafcie. Co to ma być? Czy to jest trzcina cukrowa? Chyba tak, bo nie wygląda to na bambus. Chociaż no, nie żebym był znawcą od bambusów, chociaż powinienem być z racji partii bambus, ale no nie wiem, jak wyglądają bambusy, no. Znaczy, no wiem, jak wyglądają bambusy, ale czy to są niedojrzałe bambusy? No raczej nie, no. Wygląda jak trzcina cukrowa. Co to jest? Co? VIP Interceptor Class Battle Trójce. Nie wiem. Wygląda smacznie. Nie dajcie się zwieść. Jest zrobiony z grzybów. O nie. Co jest? Co? Co się... Co? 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 To jest pokój zrobiony ze skanera 3D włożony do Minecrafta, ale jak on to zrobił? Znaczy ja rozumiem, no skaner 3D, no ja mam taki sam w telefonie, bo iPhony chyba od serii 12 w górę takie coś mają. Znaczy no na pewno 12 w górę, ale jak on to przeniósł do Minecrafta? To jest autentycznie skan jego pokoju i po tym tutaj za krążku widać to najlepiej. Czy podoba wam się mój pingwin? No, wygląda jak mój królik. Zaraz, jest coś takiego jak Smite 7? Co? Co? A to jest mocne w ogóle, połączenie tekstur paka i jakichś modów zapewne. To jest ciekawa koncepcja portalu do Endu, ale to się tutaj pochwalił tym jeszcze zanim zostało skończone, bo na przykład ścian nie ma. A to co? To poprawny sok z melona? Aha, no tak, no jak, no armor sandem, ale okej, dziwne. Prawdziwa animacja jajka. Znaczy turtle egg, a nie, tam nie pisało, że prawdziwa, tylko po prostu żółwie jajko animacja. Okej, no całkiem spoko. Aha, i taki po prostu coś, okej. Ktoś narysował aksolota na podwórku. <laughs> Co jest? Stworzyłem flagę mojego państwa w Minecrafcie. Ojoj, to są ludzie, którzy muszą być dumni ze swojego państwa. Ale w ogóle on ma trudną flagę do zrobienia, a to jednak zrobił. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest flaga Włoch? Ale od kiedy Włochy mają takie coś na środku? No to ewidentnie wygląda jak flaga Włoch i nawet nic mi się nie pomyliło, ale no ten pattern tutaj jest naprawdę dziwny. Mój design lunety kontra Minecraftowy. No słuchajcie, no nie chwalcie się tym, bo łatwo jest zrobić ładniejszy design lunety niż zrobi to twórcy. No bo oni to tak zrobili na odwal się. W ogóle się pytam, co to są za czarne paski po bokach? Ja rozumiem wszystko, ale no to wygląda po prostu, jakby nie wyszło z fazy alfy. No to się nazywa hobby. Więzienie dla mobów. Wszystkie muszą mieć pewien name taga, żeby nie zniknęły. No ale to jest całkiem ciekawy pomysł. Wow, mordo, ale góra, ej, co on to budował własnoręcznie? Myślałem, że to jest jakiś Voxel Sniper albo World Edit, no bo taka góra w sumie przekonywująca. Ale typ to robi ręcznie. Baw się dobrze.
Typ mówi, że budował tą katedrę 2 lata. No rozumiem, że nie budował tego 2 lata non-stop, bo jak napisał, to pracuje i studiuje. No ale jednak, no w 2 lata ludzie robią lepsze rzeczy. A ta katedra, no znaczy nie, że jest brzydka, bo jest jak dla mnie, no żeby nie przeklinać, zaje fajna. Ale patrząc na to, jakie ma tam budowlę na boku, to wątpię, że on naprawdę to budował 2 lata. To jest w ogóle puste w środku. Co nie? Tak, to jest puste w środku. Głodny na jabłka? Dobrze się składa. W Polsce mamy najlepsze. O, kolejna statua, która z tyłu ma... Aha, tu jest taka pelerynka, rozumiem. Mały room duplicator, okej, rozumiem, czyli to jest coś w miarę prostego, przynajmniej relatywnie prostego, bo kiedyś robiłem nawet sam coś podobnego, tylko że akurat w moim wypadku to były nieskończone tory, w tym wypadku jest to nieskończone robienie kolejnych korytarzy, czy tam filarów, nie wiem, co to w ogóle ma być, ale coś na pewno. I mi się generalnie wydaje, że ten koncept mógłby posłużyć jako fundamentalna część dla rozgrywki pod jakąś mapę. Prysznic. O ja! Ej! Jakby prysznic jak prysznic, co na mnie w ogóle nie robi wrażenia. Ale popatrzcie na ten szampon! Przynajmniej, no, tą, wiecie, świeczkę, która udaje szampon. Wygląda świetnie. Ojoj, ale animacja, <laughs> co jest? Okej, no kozacko, to jest chyba jakiś Pokémon, bo słyszę muzyczkę z Pokémonów chyba. Ja tak mówię o tych Pokémonach, ale bierzcie pod uwagę to, że ja się Pokémonami w ogóle nie interesowałem. Oglądałem Pokémony może jak miałem 6 lat, wiecie, o co chodzi, jak byłem dzieckiem, ale generalnie no to po co miałbym się interesować Pokémonami? Są ciekawsze rzeczy do robienia w życiu. Ej, to jest jeden z najbardziej przemyślanych czołgów, jaki widziałem w Minecrafcie. Naprawdę jest bardzo i to bardzo szczegółowy. A i to jest odwzorowanie tego czołgu. No to czy mu się udało odwzorować? No w jakimś tam mniejszym stopniu bym powiedział, że tak. Co nie umniejsza faktowi, że no ten czołg jest jednak kozacki. O, bank! Dobra, czyli to jest chyba bank na serwerze multiplayer, bo tutaj jest napisane coś o community. Bank manager, tylko czemu ten gość ma creative'a? To nie wiem, ale dobra. Tam jest ochrona. Schodzenie do banku jak wygląda? Aha, to jest bank dla jednej osoby, no dobra, więc może niekoniecznie jakby to jest serwer społeczności. O, na środku shulker box, no i nic wielkiego w sumie. I to tyle. To tyle, okej, no słuchajcie, wspaniale, umiałbym lepiej. Jak on to zrobił? Aha, ja już wiem, pewnie to wybudował, te wszystkie te, albo wiecie, no przekleił cokolwiek, a następnie zrobił sobie item frame'y i tak w sumie może grać w szachy w Minecrafcie. Czy jest jakiś sposób, by domek dać na środek mapy? No, mi się wydaje, że ta chyba mapa, ona zawsze jest generowana na jakiejś tam podstawie, to znaczy nie możemy chyba sprawić, że odpalając mapę, miejsce, w którym jesteśmy, będzie na środku, więc no taki los. Mogło być gorzej, mogło być tutaj na przykład i jeszcze mniej widzieć. Mam wrażenie, jakbym to już wcześniej widział. I nie chodzi o to, że jest to obraz z Minecrafta. Mój pierwszy świat, w którym przeżyłem 100 dni na hardkorze. No, wygląda, no trochę biednie jak na 100 dni. Happy birthday!
No dobra, kolejny tort z masą niejadalnych rzeczy. Mam nadzieję, że to jest czekolada, nie cynamon. Nienawidzę cynamonu. W ogóle ludzie, którzy lubią cynamon, to jak ludzie, którzy jedzą pizzę z ananasem. Powinni zostać wyrzuceni ze społeczeństwa. Okej. Na początku się poryłem, bo ta ściana <laughs> wyglądała jak integralna część rysunku. I to jest jeden z najbardziej pomysłowych domów, jaki widziałem w ostatnim miesiącu. Co jest? Wielki jakiś goblin, czy kij wie, co to jest, trzymający dom, w którym się mieszka. Kozak. A to wygląda jak z Disneya. Ej, bo to jest z Disneya. Uff, czyli taki stary nie jestem. Mój brat może dążyć tylko jako player na naszym zmodowanym świecie na LAN. No, prawdopodobnie to zasługa Forge'a. Forge'a? Forge'a? Forge był od tych modów. Fabryka! Forge, Fabric. W ogóle łatwo jest je pomylić. Zajęło mi to 2 dni. Czy to jest diabelski młyn w Minecraft, który się obraca? Nie wiem, czy to jest zrobione na jakimś modzie typu Create, czy to są na przykład command bloki, które, nie wiem, przeklejają animację. Nie, mi się wydaje, że to może być raczej mod Create, bo a w sumie widać, że tutaj jest tak trochę ścięte, więc no tutaj są jakieś mody chyba. Jak rysować Creepera? Chyba jak nie rysować Creepera. Ale tuś animację zrobił w Blenderze, kozacko to wygląda. No jest co prawda krótka, bo wyrenderowanie czegoś takiego pewnie zajmuje cały dzień, ale spoko, jest klimacik. A to co? To jest gra na pianinie, okej. Wiecie co? Ja ostatnio właśnie grając na pianinie też zauważyłem, że na tych klawiszach można zagrać tą nutkę z Minecrafta. Tyle, że nie wiem, czy on gra oryginalną wersję, ale ja to grałem troszkę inaczej. Ja używałem chyba tego klawisza. A nie, bo nie widać mojego kursora na nagraniu. No tak, no coś mi się zepsuło. No dobra, no to używałem tego po prostu klawisza na prawo i na lewo do pierwszego akordu. TNT Cake. Fuj. No to też jest jakiś tam rodzaj sztuki. Robienie pixel artów ze szkła. Jeżeli chcecie być oryginalni i potem nie słuchać, że o, kolejny co buduje z wełny. Pamiętajcie, bądźcie oryginalni i bądźcie fajni. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a następny film już jutro, bo filmy są codziennie, więc do jutra. Cześć!